Stefan Quebec. Pan Tadeusz.
Stefan Quebec 9. Ech, zaraz Tadeusz, ale nie słyszę całkowicie znaku. Tu trochę pod samą Szyndzielnią wieje, jeszcze pod szczytem. Szyndzielnia! Pięknie! Koledzy, jest Szyndzielnia! Czekaj, ja spróbuję, co? O. Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów z samego szczytu Szyndzielni woła stacja okolicznościowa HF9 Field. Halina Franciszek 9, Franciszek Irena Ewa Ludwik Dorota. Zapraszam do łączności.
Stefan Quebec 9 Cezary. Henryk Gustaw Natalia.
Kolega, jakbyś mógł jeszcze raz znak powtórzyć.
Stefan Quebec 9 Cezary, Ksawery, Cezary.
Cezary, Ksawery, Cezary. Doskonale doleciało 5-9. Dopiero teraz weszliśmy na szczyt Szyndzielni, także 5-9 dla Ciebie. Dzięki za łączność i fajnie. Maciek z tej strony, super, <laughs> że mogłem z Tobą zrobić łączność. No i czekam na kolejne. Dzięki wielkie.
Dzięki Maćku, dla Ciebie również raport 5-9, moje imię Zbyszek, a QTH Bytom. Bytom z ogródka, antena niezbyt wysoko, 3 metry nad ziemią, 2 razy 5 ósmych. Pozdrawiam, do usłyszenia.
Do usłyszenia, trzymaj się.
Henryk Gustaw Natalia.
Dzięki i życzę Ci powodzenia i bezpiecznego wejścia. HF9 Field, tutaj SP9 Henryk Gustaw Natalia.
SP9 Henryk Gustaw Natalia, tu HF9 Field. No raport dla Ciebie 5-9. Jeszcze raz dzięki wielkie za miłą łączność. Maciek z tej strony, pozdrawiam Ciebie, pozdrawiam Jaworzno. No i do usłyszenia, trzymaj się, hej.
Dzięki, trzymaj się, 73.
73.
Witam serdecznie. Raport dla Ciebie 4, 4, 4, 4, pływająco bardzo. Czasami skoczy do 9, ale to czasami. Także moje imię Jacek, QTH Zabrze w kwadracie.
5-9, Piotrek z Giszowca to mówił. Pozdrowienia 73 do
No cześć Piotrek, cześć, poznałem cię oczywiście. Do usłyszenia tak samo, piątka, dziewiątka.
Dobra.
Wchodzimy tam.
Idziemy. Chodzimy, bo wymarzniemy.
Zaś będzie problem.
Lecimy na tak potem w tym chudym w aucie.
73, dzięki za łączność, trzymaj się, hej.
W ogóle auto mi się nie chce zagrzać.
Idźcie już do środka. Tak?
Chodź, bo wymarzniesz.
Chodź, chodź.
Maciek, to ci się nagrywa cały czas. Zobaczcie go. Stoi i łączy się.
Ja mu to zamkniemy może za ten, żeby nie bateria się nie rozładowywała.
O, to już jest ciemno. Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów, woła stacja okolicznościowa HF9FIELD i zaprasza do łączności ze szczytu Szyndzielni. Wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów, woła stacja okolicznościowa HF9FIELD ze szczytu Szyndzielni i zaprasza do łączności.
Jeszcze raz stacja Stefan Quebec 9, Cezary, Ksawery, Cezary.
Stefan Quebec 9, Cezary, Ksawery, Cezary. Ja tylko jeszcze wpiszę, bo chyba, ale chyba wpisałem cię. 5-9, idealnie dolatujesz, kolego, do mnie. Stefan Quebec 9, Cezary, Ksawery, Cezary. Dobrze zrozumiałem, tak?
Stefan Quebec 9, Cezary, Ksawery, Cezary. Nie wiem, czy przykryłeś radio przed śniegiem i przed deszczem, bo lekko przytłumiona modulacja jest, tak jakby właśnie było przez folię, czy przez coś nadawane.
Wiesz co, jest dokładnie tak samo. Zaraz odezwę się do ciebie, tylko sobie zapiszę to jeszcze raz. Dobra, sekundka.
Słuchaj Maćku, jest teraz taki przytłumiony sygnał z modulacją coś, albo ci gdzieś wody naleciało, bo nie jest to sygnał silny, ale jest taki przytłumiony, tak jakby tam coś było, czy z mikrofonem.
Stefan Quebec 9, Maria Dorota Tadeusz, tu stacja okolicznościowa HF9FIELD. Nie wiem, czy doleciało do ciebie. Ja ciebie odebrałem 5-9.
HF9FIELD, Stefan Quebec 9, Maria Dorota Tadeusz. No jak dla mnie to na 4-5 do mnie dolatujesz, ale tylko czasami.